Dzień dobry. Napoleon Bonaparte do tysiąc osiemset szóstego roku podporządkował sobie Holandię, Szwajcarię, Włochy i znaczną część Niemiec. Przyłączył do Francji Dalmację, a także utworzył marionetkowe królestwa Neapolu i Holandii, gdzie władcami obsadził swoich braci. Jest uważany za najwybitniejszego dowódcę wojskowego w historii, a także jedną z najważniejszych osób w historii Europy i świata. I tak dalej. dwieście dwa lata po jego śmierci, dokładniej dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego wychodzi film Napoleon. Za jego reżyserię odpowiada Ridley Scott, uznany reżyser i twórca licznych widowisk historycznych, choć ostatnio raczej bez szczęścia. Sam film z kolei jest kolejną wielką porażką finansową tamtego roku. Odpowiedzi Ridleya Scotta na zarzuty kierowane w stronę filmu są komiczne. Na zwrócenie uwagi odnośnie nieścisłości historycznych krytykom odpowiedział pytaniem, czy znajdowali się tam w trakcie przedstawionych wydarzeń, a stwierdzenie, że Francuzom nie podoba się zbytnio produkcja, zripostował tym, że Francuzi to nawet za bardzo nie lubią samych siebie. To są odzywki, które mogłoby prezentować dziecko na poziomie podstawówki, a nie ktoś, kto uważany jest za wybitnego twórcę kina. Przynajmniej w moim odczuciu tak to powinno być. Najlepsze w tym jest to, że te zarzuty są trochę nietrafione i Scott mógł spokojnie z tego wybrnąć. Napoleon nie jest dokumentem, tylko dramatem historycznym, co pozwala mu na dość luźne podejście do walorów historycznych czy trzymania się po prostu faktów. Dlatego też w tym materiale będziemy odnosić się w minimalnym stopniu do kwestii wiernego oddania historii Napoleona, poruszając ten temat głównie, gdy będziemy mówić o sprzecznościach reżysera w pokazywaniu postaci, a poza tym to skupimy się po prostu na nim jak na filmie, który musi, a przynajmniej powinien stać na własnych nogach. Zapraszam.
Your Majesty, we are discovered.
Good. I'm the first to admit when I make a mistake. I simply never do.
Niestety, pomimo dość otwartego podejścia do potencjalnych zmian w historii Bonapartego, nie mogę <laughs> powiedzieć, że obejrzałem dobry film. Tytuł Ridleya Scotta to rzecz bezapelacyjnie nudna, w której poszczególne sceny i wydarzenia ciągną się i ciągną. Jednocześnie historia jest mocno chaotyczna w swojej strukturze. Miałem wrażenie, że wiele momentów istnieje w tym filmie po nic. Dla przykładu scena w Egipcie, gdzie Francuzi znajdują sarkofag z mumią jakiegoś faraona. No i Napoleon podchodzi, bierze sobie stołek, wchodzi na stołek, by głowę mieć na równi z mumią, a następnie się patrzy. I patrzy.
I nic z tej sceny nie wynika. Film też w bardzo dużym stopniu skupia się na relacji Napoleona z Józefiną, co poskutkowało tym, że filmowemu Bonapartemu przypięto łatkę simpa i kukolda. I ja osobiście nie miałbym żadnego problemu z tym, gdyby historia miała na celu ukazanie romantycznej strony bohatera, ale to też moim zdaniem niezbyt działa. Raz, że zaskakująco dużo czasu poświęcono scenom seksu między tą dwójką i rozumiem, jakby one były jeszcze jakieś kreatywne, ale w sumie to przesłanie filmu jest takie, że Napoleon <laughs> bardzo lubił na pieska i jak miał chcicę, to zwykł wydawać wtedy bardzo dziwne dźwięki. Coś takiego. Nie, nie mogę, sorry. A dwa, to w filmie Napoleon potrafił bardzo przedmiotowo traktować Józefinę i część zdarzeń, jakie działy się w filmie, podobno nie miały żadnego odzwierciedlenia w historii. No i film niejako skupia się też na tym, by pokazać tą miękką, romantyczną, melancholijną stronę Napoleona, że był człowiekiem pełnym rozterek, skonfliktowanym wobec tego, co powinien robić dla kraju, a co po prostu dla samego siebie. I jednocześnie pokazuje nam się, jak w ramach tłumienia powstania Napoleon strzelał z kartaczy do bezbronnych cywili, kiedy historycznie Napoleon strzelał do żołnierzy, więc panie Scott, to w końcu humanizujemy czy dehumanizujemy tego Bonapartego? Jeśli chodzi o sceny batalistyczne, to jest ich w sumie kilka. Oblężenie Toulonu, które było takim jakby rozpoczęciem filmu, było takie se, bo miało miejsce w nocy i mało co było widać. Chyba chodziło o to, żeby poszczególne sceny kontrastowały z wybuchami ognia, które momentami oświetlały plan, ale w dalszym ciągu nie było to super. Szczególnie, że za bardzo skupiono się, by pokazywać tam perspektywę Napoleona, który nie był w stanie za wiele zdziałać. Wydaje mi się, że film za wszelką cenę próbował pokazać go jako niedorajdę w bezpośrednich starciach i nie wiem, czemu miało to służyć. Potem byście obstawiali, że pokaże się wam jakieś wielkie podboje Bonapartego, czyż nie? No to wyobraźcie sobie, że przy podbojach we Włoszech i innych krajach twórcy po prostu zrobili przekrój na mapie, a potem pokazali podbój Egiptu. Podbój Egiptu, gdzie historycy czepiali się o to, że nigdy nie strzelano z armat do piramidy i nie odstrzelono nosa Sfinksowi. I zgadnijcie co, tam dosłownie jedyne co robi Napoleon, to strzela do piramid. W sensie, jak bardzo prymitywne jest myślenie, by pokazać wojnę w Egipcie jako tylko strzelanie do piramid. No i w końcu przechodzimy do naprawdę imponujących batalii. Starcia pod Austerlitz, gdzie twórca wymyślił całkiem inną strategię walki Francuzów niż było to w rzeczywistości, ale ciągle świetnie zrealizowaną. No i mamy bitwę pod Waterloo, która bardzo żałuję, że była poprzedzona nudnym szlajaniem się bohatera po Elbie, a potem po Francji, by zbierać żołnierzy. Gdyby większa część filmu była właśnie jak te dwie duże bitwy, to byśmy mogli pewnie myśleć o uznaniu krytyków i wysokim poziomie realizacji, co też pokazuje, że w Ridleyu Scotcie ciągle jest to coś, ale niestety nie przekłada się to na całość ponad Dwu i półgodzinnego spektaklu. Jeśli chodzi o kreacje aktorskie, to powiem tak. Joaquin Phoenix jest świetnym aktorem i ciężko by mi było uwierzyć w to, że nie potrafiłby odegrać swojej roli. Jednocześnie, no nie powiedziałbym, że po tym seansie, jak myślę o Napoleonie, to wyobrażam sobie Phoenixa. Po prostu zagrał to, co miał zagrać i tyle. Swoją drogą to wydaje mi się, że padło na niego, bo aktor na tle większości Hollywood jest w sumie dość niski, ma metr siedemdziesiąt trzy. I coś mi się zdaje, że ten wybór ma dalej po prostu kultywować plotkę, że Napoleon był bardzo niskiego wzrostu. Otóż był całkiem standardowego. Żeby nie było, nie dyskryminuję tutaj Jokera za wzrost, po prostu mnie to zastanawia. Natomiast Vanessa Kirby jako Józefina była absolutnie zdumiewająca. Jej urok, charyzma, to wszystko idealnie zgrało się ze sobą, by wiarygodnie przedstawić nam kobietę wpływową, ale też i osamotnioną. Sam jestem mocno zdziwiony, bo zawsze traktowałem Vanessę Kirby jako dobrą aktorkę w filmach akcji, a tymczasem w dramacie historycznym poradziła sobie zaskakująco dobrze. Jeśli chodzi o całą resztę, to mogę z dużym przekonaniem powiedzieć, że w filmie pojawiają się aktorzy i odgrywają oni postacie, natomiast na nikim więcej się tam za bardzo historia ani uwaga widza nie skupiają. Nawet Maria Ludwika, druga żona Bonapartego, to raptem parę minut czasu ekranowego. Czy zatem warto obejrzeć Napoleona? Warto przewinąć do bitwy pod Austerlitz, a następnie do bitwy pod Waterloo i udawać, że cała reszta filmu nie istnieje. Najnowsze dzieło Ridleya Scotta jest absolutnie nudne, chaotycznie opowiedziane, z masą niepotrzebnych i przeciągniętych scen i skupiające się na rzeczach, które widza po prostu nie interesują. Dla pasjonatów historii jego niedokładność historyczna, czy nawet zakłamania sprawiają, że film jest nie do obejrzenia, choć tak jak mówię, ja starałem się podejść do niego raczej na spokojnie. Trzymajcie się tam wszyscy i miejmy nadzieję, że uda mi się utrzymać passę przy wypuszczaniu kolejnych filmów. Hej! Nie no, Joaquin Phoenix to jest jednak wspaniały aktor, skoro potrafił powiedzieć coś takiego na ekranie i utrzymać powagę aż do zakończenia się sceny.